W tym filmie przejdziemy przez wszystkie naklejki dostępne na Instagramie, których możesz użyć do angażowania swoich odbiorców. Klikamy ikonkę uśmiechniętej buźki i zaczynamy od początku, czyli od naklejki, która pojawiła się chyba jako jedna z pierwszych z tych angażujących naklejek, czyli ankieta. W ankiecie możemy zadać pytanie naszym odbiorcom, na przykład o której godzinie spotkamy się na live'ie. I wpisujemy na przykład szesnasta i siedemnasta i wtedy możemy wybrać godzinę, która bardziej pasuje naszym odbiorcom. Tutaj jedyny problem jest taki, że nie można zmienić koloru tego napisu i ten biały nie zawsze jest dobrze widoczny, więc tutaj z pomocą przychodzą pisaki, które można kliknąć, wybrać na przykład to serduszko, wybrać kolor, który nam odpowiada. Tutaj przypominam, że można dotknąć koloru i pojawi się cała paleta, więc nie musimy się ograniczać. I zamazać z tyłu, aby było lepiej widoczne. Można tutaj zrobić taki kwadrat, wziąć całą, całą ankietę w takie tło, żeby ją troszeczkę wyróżnić. Tu już dowolnie, zależnie od tego, jak będzie się komu podobało. To jest pierwsza opcja. Kolejna naklejka. Pozwólcie, że ja usunę ankietę, ale ten różowy pasek zostawię. To jest quiz. Quiz pojawił się po ankiecie, ponieważ okazało się, że wiele, wielu twórców chce zadawać takie pytania swoim odbiorcom, które wymagają więcej niż dwóch opcji i które wymagają pokazania im poprawnej odpowiedzi. Tutaj na przykład możemy zadać pytanie, co oznacza skrót I S. I można wpisywać tutaj różne opcje. Ja napiszę A, B, C, D i tutaj można wybrać opcję, która jest poprawna. Wystarczy dotknąć tak, żeby była podświetlona na zielono i można też dopasować to bardziej do siebie i wybrać kolor ankiety, klikając na ten kolorowe kółko na górze. Ustawiamy i możemy udostępniać. Kolejną opcją na angażowanie są pytania. Pytania to jest okienko, w którym można napisać cokolwiek. Można zapytać swoich obserwatorów o coś lub właśnie poprosić ich o pytania dla nas. Czyli można na przykład wpisać Q and A, czyli pytanie i odpowiedź, i można napisać zostaw swoje pytanie i jakąś emotkę, żeby, żeby się chciało zostawić. Ponownie można zmienić kolor. Tak to wygląda. To są trzy podstawowe naklejki na InstaStory, które służą do angażowania. Mam nadzieję, że skorzystasz z nich, że będzie Ci teraz trochę łatwiej. Do zobaczenia!